Strażacy z PSP w Sieradzu oraz jednostek ochotniczych odpowiedzieli na apel głównego komendanta Państwowej Straży Pożarnej Andrzeja Bartkowiaka oraz na prośbę komendanta powiatowego, przekazując sprzęt i wsparcie dla strażaków z Ukrainy walczących ze skutkami wojny i licznymi pożarami.
Razem z ochotniczymi strażami pożarnymi zgromadziliśmy plus nasz sprzęt, przepatrzyliśmy to, co nam jest jakby już troszeczkę zbędne, bardziej przydałoby się może kolegom, a u nas gdzieś zalega w magazynach. To była pomoc od strażaków dla strażaków. Strażacy ukraińscy głównie prosili o wyposażenie osobiste, ubrania specjalne, o hełmy, o armaturę wodną, o węże pożarnicze, o prądownice wodne. Więc odpowiadając na ten apel, udało nam się zgromadzić około 120 hełmów pożarniczych. Nie są to hełmy nowe, ale są to hełmy używane, ale w bardzo dobrym stanie. Węże pożarnicze, około 100 węży pożarniczych, które wraz z armaturą wodną pomogą jakby tam skutecznie gasić te pożary <clears throat> wywołane skutkami wojny. Zebraliśmy zestawy medyczne i to wszystko razem powędrowało cały ten sprzęt, ubrania specjalne, które będą chroniły strażaków. To wszystko powędrowało, zawiezione zostało transportem do Komendy Wojewódzkiej w Łodzi, stamtąd z całego województwa środki wędrują do Komendy Głównej, no i potem następnie z całej Polski będą wędrować na wschód, na Ukrainę.
Dzięki akcji udało się zebrać sporo potrzebnego sprzętu. Dziękujemy wszystkim jednostkom, które odpowiedziały na apel.